Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Dzisiaj przyjechałam do sklepu ruskiego, rosyjskiego. Niektórzy tak mówią, niektórzy tak. A sklep się nazywa Mix Markt. Zobaczcie, tu on tak wygląda. Z tyłu tam się właśnie wchodzi w te, w te drzwi. A wiecie, po co przyjechałam? Przyjechałam, e, przyjechałam, żeby kupić sobie zakwas na żurek, bo chcę właśnie ugotować żurek. No i dlatego tu przyjechałam, bo w Rewe czy w jakimś innym takim sklepie, gdzie macie półkę polską, to tam takich rzeczy nie ma. Dlatego tu przyjechałam. Tutaj są jak zwykle półki z chipsami, chrupkami. Te są czerwone. Kasia chyba ostatnio sobie wzięła takie niebieskie. O, pokaż Pedro, co tam bierze. A ile one kosztują? Euro czterdzieści dziewięć, tak?
No, nie wiem, czy to jest taniej chińskie.
Tu chyba, nie wiem.
Nie, też będzie to coś.
Tutaj tak dużo mają właśnie takich różnych słoiczków z pomidorami. W słoikach pomidory dwa czterdzieści dziewięć. Te też. dwa czterdzieści. A tu zobaczcie, jakie wielkie. Jeszcze nigdy nie jadłam pomidorów ze słoika. Takich. Ogórki kiszone chciałabym. O, ogórek kwaszony. O ten. On tu kosztuje dwa trzydzieści dziewięć. Weźmiemy. A tu jeszcze są ogórki czosnkowe. A te czosnkowe to one są takie... Mm,
Ryba są też wszystko.
a Lukas, czos, a jaki duży czosnek. A ja potrzebuję jeszcze chrzan na pewno. O, tu jest przecier ogórkowy. O, to sobie wezmę. Że zupę ugotuję. Euro trzydzieści pięć. Tutaj w ogóle tyle różnych borszcz, nie wiem, ukrainisze. To jest jakieś ukraińskie. trzy czterdzieści dziewięć. Tu jest fasolka, nie? Ale też jakaś rosyjska, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. A tu jest to, co Pedro lubi. To kosztuje dwa trzydzieści dziewięć. Tutaj są jakieś jagoda, ekstra ekoloski dżem. A to nie jest polskie. To jest chyba czeskie. Konfitura.
Bozia, Wida Bozia. Albo słowackie. A wygl- wygląda w ogóle ekstra. Ta konfiturka. Może sobie nawet wezmę, wiecie? A to jest takie... A, z figi. Z figa tutaj. Musi być słodka bardzo, ale taką truskawkę. Zobaczcie, na truskawkę oni mówią jagoda. trzy dwadzieścia pięć. A to są jakieś konfiturki. A tu jest czarna porzeczka. To jest nasza polska. Kosztuje euro osiemdziesiąt pięć. Galaretki po euro dwadzieścia pięć. Tutaj w ogóle są, zobaczcie, takie kostki chałwy waniliowej po trzy trzynaście. Zobaczcie, jaka duża chałwa. Ja cię. Kiedyś się jadało w Polsce dużo chałwy. Pamiętam, moja mama kupowała też na wagę taką chałwę. Tutaj pisze trzy pięćdziesiąt dziewięć, ale tu jest cena trzy trzynaście. Poszukuję chrzanu, bo do swojej zupy będę potrzebowała chrzan też. O, zobaczcie, tu jest jakiś radosz chrzan tarty. A tu jest fruktus.
Mhm.
Spróbuję. A tego wezmę. Tu jeszcze jest krakus. Ale wezmę tego, fruktus. A tu jeszcze jest ćwikła. Ćwikłę też bym wzięła. Bo wiecie co, ćwikłę w ogóle lubię. Chyba sobie wezmę taką ćwikłę. Euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj jest w ogóle koncentrat pomidorowy. Pawlicki się nazywa. Euro dziewięćdziesiąt dziewięć, taki duży. Tu jest taki radosz za euro zero pięć, pudliszki po dwa dwadzieścia pięć, fruktus po zero dziewięćdziesiąt dziewięć. I tu jakiś inny dwa dwadzieścia dziewięć. Ale ja jeszcze mam koncentrat, to nie będę brała. W ogóle to zobaczcie, ile tutaj jest lodów. Te lody są bardzo dobre. One kosztują cztery zero pięć. dziewięć sztuk w środku, ale bardzo lubią te lody właśnie. To są takie w trzech smakach.
A tu macie jeszcze większą paczkę. siedem plus trzy, dziesięć. Naprawdę to lubię. A tu jeszcze pojedyncze opakowane po osiemdziesiąt pięć eurocentów. Różnego rodzaju smaki. Sama też lubię te lody. Tu są filety z makreli. dwa dwadzieścia pięć. Ogólnie to jest duży market. Dużo jest produktów polskich, ale też nie tylko. Co tu mają? Widzicie, różne takie różne. Można spróbować nawet produkty z innego kraju. A to są owoce w ogóle mrożone. Ekstra. O, i ketchup. Ketchup chyba wezmę zaraz. Jakiś ketchupik sobie. Chyba ten wezmę tu bliżki. Łagodny. Ile to jest w ogóle różnego rodzaju takich jakichś, nie wiem, snaków rybnych. Tutaj macie też ceny dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, ile ryb. A tu jest makrela na końcu wędzona. Po dziesięć czterdzieści pięć albo dziewięć dwadzieścia dziewięć. Tutaj jest śmietana dwunastka. Jakaś ja lubię, euro sześćdziesiąt dziewięć. Wzięłam ją do mojej zupy. Też będę potrzebowała. A teraz jeszcze potrzebuję ten zakwas, po który przyjechałam. A co to w ogóle jest? Frischkäse. To jest jakiś Frischkäse. O, maślanka. Maślanka euro pięćdziesiąt dziewięć. Znalazłam koncentrat, tylko... A, to jest ten gęsty. A u mnie pisało, żeby... Lepiej by było, gdyby nie był gęsty, wiecie? Bo jak gęsty, to trzeba go mniej dać. Ale chyba nie będę miała wyjścia i muszę chyba kupić ten gęsty. No. Dobra. Ile go tu jest? Euro sześćdziesiąt pięć w ogóle kosztuje. Do dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dobra, to weźmiemy żurek. Spróbujemy ugotować żurek. Tu jeszcze są buraczki. Kiedyś je wzięłam. O, te wzięłam zasmażone. Jakoś mi nie podeszły te buraczki. A tu jeszcze jest sok z buraczków kiszonych.
To ja chyba też jeszcze sobie wezmę ten sok z buraczków kiszonych. Weź, Pedro, bo to jest zdrowe. Ponoć jest zdrowy do picia taki sok. Zobaczcie, tutaj są leśne grzybki. To ja sobie je też kupię, bo potrzebuję do swojego żurku. dwa zero pięć kosztują. No i niestety, słuchajcie, jest dużo różnych kiełbas, ale brak niestety jest białej kiełbasy, którą bym chciała kupić. Parzonej nie ma w ogóle. Więc będę musiała kupić w niemieckim sklepie, bo inaczej nie ugotuję mojej zupy. O, wezmę jeszcze słonecznika, euro dwadzieścia pięć kosztuje. To wezmę. A tu jest siemię lniane, nasionka. Też wezmę. dziewięćdziesiąt dziewięć euro centów. Nasze zakupy w koszyku. Pedro właśnie wykłada. O nie, kto to wziął?
Ja.
Do, dopiero, dopiero powiedziałam, że ja tego nie lubię.
A mama mówiła. Mama powiedziała, że babcia zawsze kupowała, a mama tego nienawidzi.
No.
A tata wziął.
Ja babcia też kupowała.
Kabanosy. Zadowolony z zakupów?
Zadowolony, co to wszystko, co nie jest dobre, nie jest zdrowe.
Kupi.
Kupowało tutaj, polecam.
<laughs> Polecasz. Zobaczcie, ile o jajka jeszcze widzę jakiś. Co ty tu wziąłeś? Ser. Ser. Kaszkawał. Zobaczymy. I oczywiście jeszcze snaczki dla Pedra. Pokażę Wam, ile zapłaciliśmy. Mixmarkt siedemdziesiąt, nie wiem czy widać, siedemdziesiąt euro, siedemdziesiąt jeden eurocentów. Tutaj co tu, Pedro, jesz? Ty już się opanować nie możesz.
Tutaj jest sezony bar.
Matko, co to jest?
Wygląda tak. No ja wiem, nikt nie jadł.
Ja sezamki kiedyś lubiłam nawet jeść. Ale to wygląda jakoś inaczej. Hmm.
Tu.
Smakuje podobnie.
Też?
Dobra, <clears throat> jedziemy, bo brakuje nam jajek. Białej kiełbasy musimy jeszcze kupić. Dzisiaj Wam pokażę, co, co takiego kupiliśmy właśnie w tym, w tym sklepie. Max Markt się nazywa. <laughs> A tu jest Pedro. Tak, i kupiliśmy trochę rzeczy, więc pokażę Wam po prostu, co takiego. I pamiętacie, że ja chciałam jechać konkretnie po produkty na żurek, bo zamierzam właśnie dzisiaj, nie? Zrobię.
No tak, dzisiaj Ania będzie zrobić takie pyszne zupa.
Dzisiaj, dzisiaj zrobię żurek. Żur, zupę, żurek z Thermomixu oczywiście. No i brakowało mi po prostu białej kiełbasy, której w sumie i tak tam nie dostałam, ale pokażę Wam, co tak czy siak kupiłam, tak szybko.
No i tutaj wyłożyłam już te produkty. Kupiłam, słuchajcie, majonez taki Babcia Magdalena. Jeszcze nigdy tego majonezu nie miałam, więc sobie po prostu spróbuję. Tutaj jest oczywiście zakwas, koncentrat na żurek. Z tym, że w tym moim Thermomixie pisze, że lepiej, żeby był rzadki, a ten chyba jest taki gęsty. No więc nie wiem, będę chyba musiała mniej go dodać. Kupiłam sobie też przecier ogórkowy, bo też ugotuję ogórkową. Ketchup dla dzieci łagodny. O, i w ogóle słuchajcie, moja mama robi właśnie taki sok z buraczków kiszonych. I ona zawsze właśnie mi mówi, że on jest bardzo zdrowy. Sok z buraczków kiszonych. Więc jak zobaczyłam, że takie coś można kupić, no to kupiłam. Ponoć jest zdrowy. Kupiłam te grzyby właśnie do mojej zupy, będą potrzebne. Chrzan też będzie potrzebny do mojej zupy. Tutaj Pedro zakupił kabanosy wieprzowe. Ja kupiłam sobie, sobie, no dla nas wszystkich e, słonecznik, bo też jest zdrowy, powinno się jeść. Siemię lniane kupiłam i galaretkę truskawkową, bo chyba znowu zrobię jakieś ciasto na niedzielę. I co jeszcze? Bulion grzybowy i drobiowy z winiary. W ogóle z winiary powiem Wam szczerze, że lubię. Tutaj jeszcze ćwikłę. Oj, ćwikłe, słuchajcie, z mielonymi kotletami, z ziemniaczkami, po prostu pychota. Uwielbiam. Tutaj mleczko skondensowane wzięliśmy. Tutaj Pedro. Oczywiście to jest, to jest tuńczyk chyba, co?
Nie, to jest dorsz.
To jest dorsz. To jest dorsz, także Pedro wziął, o, dorsz. Tu oczywiście mój pasztet. Już większość z Was wie, że ja uwielbiam pasztet. <laughs> Także tak, kupiłam pasztet. Tutaj następne chyba jakieś śledzi, sardynki, tak.
Sardynie.
A to w ogóle, to jest fajne, to jest z Syrii, takie danie, w, zawinięte właśnie mięsko z ryżem, taki fulung z, w liście tych winogron.
No.
W liście winogron. I ogólnie w Niemczech możecie kupić w słoiku takie liście winogron w sklepie na przykład tureckim możecie kupić. Ale no i ja w sumie próbowałam, bo poczęstowała mnie koleżanka właśnie takim produktem, który wykonała. I powiem Wam szczerze, że jest rewelacyjny. Zrobiony w ogóle samemu smakuje inaczej niż z tej puszeczki. Tutaj nie czuć w ogóle mięsa. Nie wiem, czy tutaj w ogóle jest mięso w środku, ale właśnie to, czym ona mnie poczęstowała, to był taki, powiedziałabym, ten farsz taki podobny do gołąbków. Także bardzo mi smakowało i nawet miała dodany ten sosik taki też pomidorowy. Także trochę takie a la gołąbki.
Tutaj Pedro kupił właśnie te pierniczki, o których mówiłam w sklepie, że ich nie lubię. Ale Pedro je lubi. I oczywiście, moi drodzy, kupiłam jeszcze od babci Magdaleny ogóreczki. Tak, także ogórki też wleciały. A tutaj jeszcze byliśmy w ogóle w Aldi i w Aldi kupiliśmy takie do kebaba, bo chcemy zrobić, kupiliśmy też mięsko kebabowe, chcemy właśnie zrobić mm, takie, no takie przekąski, na kolację chcemy to zrobić. I tutaj wrapy, bo moje dzieci lubią wrapy. I dodajemy po prostu mięsko z kurczaka tutaj, nie? I tak jak tu wygląda. No oczywiście dla dzieci może bez cebuli, ale tak mniej więcej. No i to by były zakupy. I tyle. Tyle zakupów zrobiliśmy.